Cześć, jestem Kondinos i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak widzicie po tytule, recenzja. A recenzja czego? Zaraz się przekonacie. Możliwe, że ktoś z was zna tę grę lub też nie. Jest to gra Long Dark. Yy, głównie chodzi w niej o to, że zostaliście, a to przeczytam wam zresztą zaraz. Dobra, to sobie pominiemy. Fabularny, epizodyczny tryb, y, tryb gry The Long Dark. Gracz może swobodnie. Tutaj y, są, są dostępne dwa tryby, z tego co widzę, albo i nawet trzy. Czekajcie sobie, grę tylko przyciszę. Dobra. Pierwszy tryb nazywa się Winter Mode, to znaczy to jest tryb fabularny, episodyczny gry The Long Dark, czyli prawdopodobnie jest to coś jak G T A, czyli robicie misje i tak dalej. Tryb przetrwania, no to pozbawiony fabuły tryb gry, w którym gracz może swobodnie przemierzać świat. Jedynym celem jest przetrwanie, a zakończeniem śmierć. Twórz własną historię. I ostatni tryb wyzwania, skupiona wokół serii celów kampania o jasno wyznaczonym początku i zakończeniu. Jej przejście zajmuje od jednej do trzech godzin. Jeszcze jest tu coś takiego jak dodatki. To wszystko jest w menu głównym. Wyświetla dodatkową zawartość. No to, to sobie potem zobaczymy. Opcje, czyli takie ustawienia jakieś, te ustawienia, skróty klawiszowe. Można ustawić jasność, jakość. O kurde, wszystko tutaj na ultra mam. Nieźle. Dostępność, wyświetlanie, sterowanie. No to co? Chyba zaczniemy sobie od trybu Winter Mode. Zrobimy jakieś tam misje. Znaczy ja nie wiem, co tam będzie. Czy to będą misje, czy coś takiego innego. Wszystkiego się dowiemy zaraz.
Rozpocznij nową historię. Aha, czyli mamy tak. Odcinek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, czyli pewnie rozdziały jakieś, coś takiego. Przeczytam wam. Odcinek pierwszy. Odcinek pierwszy. Do not go gentle. Mackenzie i doktor Cranwood zostają rozdzieleni, gdy ich samolot rozbija się w dziczy w północnej części Kanady. Walcząc o przetrwanie, Mackenzie odwiedza miasteczko Milton, gdzie zaczyna pojmować skalę cichej apokalipsy. Czyli chodzi o to, że po prostu yy, rozbił się, rozbił się samolot chyba dwóch znajomych jakichś i ro rozbił się w dziczy. Mackenzie to chyba jest nasz, nasz bohater. Dobra, no to przechodzimy. Rozpocznij. Czyli tak, początkujący ocalały dla nowych graczy. No to wiadomo, wybieramy początkujący. Tytuł historii pierwszej nazwijmy odcinek. Przyjmij. Zaczynamy. Jakieś intro, muzyczka.
Now the pale morning sings a forgotten
Jakiś, nie wiem, Indian czy coś takiego. Jeleń zabity. A, tutaj widzicie, są napisy, a nie widać mojego kursora. Napisy, kto pracował przy grze. Powiem wam, widzowie, myślę, że to będzie serio fajna gra. Kosztow- kosztowała ona, właśnie chyba najważniejsza rzecz, ile ona kosztowała. Gra kosztuje na Epic Games i na Steamie tyle samo, osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Na Epic Games była za darmo chyba jakoś w zimie, to sobie ją, wiecie, wziąłem, a pomyślałem, kiedyś zrobię recenzję. No, będzie fajny odcinek. Tu mamy napisy, dobra, to już pominiemy jak się da. Czekajcie, o Jezu, nie da się pominąć napisów. Dobra.
So are you. And the lions
Tu muzyczka jest, nie wiem, czy słyszycie. Dobra, przyciszę ją. Dobra, ja robię cięcie, jak się napisy skończą, do was wracam. Cześć! Dobra, napisy się skończyły. Mamy na czarnym tle nazwę gry i logo. Teraz ciemność. Jakiś ekran wczytywania, widzimy królika skaczącego. O, coś się ścięło. O dobra, dalej skacze. Zaczyna się. Nie wiem, czy słyszycie. Podgłośnie.
Astrid.
Co jest?
Oh! Astrid!
Kurwa. Widzimy, jakaś animacja, cutscenka. Okej. To chyba było wtedy, kiedy rozbił się ten samolot. dwanaście godzin wcześniej. Wersja językowa, widzicie, czyli jest plus. Już moja ocenka wzrasta. Hangar firmy Zając, coś tam już nie doczytałem.
The Joker.
Joker. To by się zgadzało.
Seems about right.
Jakieś napisy czy coś.
Feels like another record cold snap on the way.
Aha, otwiera się drzwi lewym przyciskiem myszy, a przytrzymać.
I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Powiem tak, widzowie, grafika nie jest e, jakaś najlepsza. O Jezu, czułość jest trochę duża, ale to wiecie, możecie sobie pewnie zmienić. Mhm. Spacja, co się dzieje, kiedy klikamy spację? Źródło światła, pi, pierwsza pomoc, żywność, bronie, nawigacja, dziennik i survival. To chyba takie menu gry jest, jak się spację klika. A, tym shiftem mamy prędkość. Kurde, ciężko mi się z tą spacją. To zazwyczaj się skacze spacją, wiecie. Co by tu teraz robić? Kiedy robię?
Well, here we are, old girl.
Jeżeli klikam na samolot, to jest taki dialog.
Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me. And anyways, you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure.
To jest chyba ten samolot, którego się rozbili, tylko jakoś taki dobry jest ten samolot, wiecie o co chodzi. Tutaj jakieś części, nic tu nie mogę zebrać. Drzwi, których otworzyć nie mogę. Tu mogę otworzyć drzwi. Wchodzę. Umywalka.
Damn, I was right.
Rury znów zamarzły.
Pipes froze up again.
Wiecie, to jest gra taka survival, wiecie, dlatego też lubię takie gry, więc może być ona fajna, zależy, zależy kto, kto lubi takie gry. O, też jak w Minecrafcie, nie za bardzo chce ci się spać, tutaj piszę. Też się chodzi do łóżka spać. Powiem wam, ta gra może być naprawdę ciekawa i jeden odcinek recenzji nie wystarczy, żeby całą tą grę przejść. Tu są jakieś odcinki. Papier gazetowy nadaje się na podpałkę. Zabierz! Bo my tam chyba mieliśmy ten... Yy, rozpalić ogień. Zdjęcie.
Ah, a rare Mackenzie family photo.
Ach, rzadkie zdjęcie rodziny Mackenzie.
Miss you, Dad.
Dobra, jakby tu stąd wyjść? Tak się zastanawiam. Survival. Co tutaj będzie, jak klikniemy tak? Ogień. Trzeba zapłonnika i opału. Mamy opał, ale gdzie jest zapłonnik? Wiecie, dlatego mówiłem, że jeden odcinek nie wystarczy, że to będzie trzeba oj, dużo czasu na to poświęcić, naprawdę. Yy, jak widzicie tutaj, tutaj cały czas będzie drewniane zapałki, dobra. Możemy rozpalić ogień. Spacja, survival, ogień. Jak to? Podpału. Przecież mieliśmy podpał, tą gazetę. Kurde, co my tu mamy? Gazeta. Zdjęcie. Nie, to, to już patrzyliśmy. Gdzie mamy podpał? Też tutaj widzicie w lewym dolnym rogu są jakieś statystyki, chyba punkty życia, zdrowie, jakaś kropla, oczy, taki termometr chyba, coś takiego. Kurde, mnie tylko zastanawia, jakby stąd wyjść. Jak tu jest samolot, to on musiał jakoś tu wejść. Tylko jak? Tu są drzwi na zewnątrz, których nie da się otworzyć. Chyba że najpierw musimy ten ogień rozpalić. Kurde. Gdzie tu jest ta podpałka?
Cheap electric crap. Never works when you need it.
Nigdy nie działa, kiedy trzeba. Hmm. No widzowie, tego nie wiem jak to zrobić. Zapiszemy sobie grę, odcinek, yy, nadpisz, potwierdź, przyjmij. Zapisywanie. Dobra. Wyjdź. Tylko czy teraz mnie wywali tego z gry, bo chciałem zmienić tryb gry. Wyjdź, potwierdź. O dobra, nie wywaliło mnie, o to mi chodziło. Zobaczymy sobie te inne tryby, bo jak widać te tryby odcinkowe, tak jak już widzieliście, to one mają jakoś tam, wiecie, historię, musicie coś pomyśleć, poszukać jakichś rzeczy. Więc to też jest fajne, ale zależy dla kogo, bo nie każdy lubi tak, wiecie, się zastanawiać i tak dalej. Dajmy sobie tryb przetrwania. Nowa. Pielgrzym. Potwierdź. Yy... Wesoła Dolina. A niech będzie Wesoła Dolina. Mężczyzna czy kobieta? Mężczyzna. Przyjmij. Podczas lotu nad północną Kanadą natrafiasz na tajemniczą burzę geomagnetyczną, a twój samolot rozbija się w dziczy. Jak długo przetrwasz? Dobra, lecimy. Więc widzicie, ludzie, tutaj jest naprawdę bardzo dużo możliwości. Klęcząc w ciemności tkliwie odczuwał swoje odosobienie. Nieprawda, że to dzikusy, ale przecież ludzie. William Golding. Ktoś tam.
Co my tu mamy? Pi. A to jeszcze nie muszę pić. Czyli tu, a dobra, czyli to jest taki, wiecie, nie coś takiego jak Minecraft całkowicie, bo nie da się budować, albo, nie no, może się da nawet budować. Trzeba to poświęcić i myślę, że z godzinkę, żeby tą grę opanować, ale na razie moja ocenka to jest mocne osiem na dziesięć. Szkoda, że skakać się nie da, no ale to już trudno. Tu też wiem, gdzieś widziałem, że tutaj jakieś zwierzęta, zwierzęta mogą cię pożreć. Patyk, zabierz. Dobra, mam ekwipunku patyk. Że zwierzęta mogą cię żerzeć, dlatego musisz też o nich uciekać i walczyć. Co my tu mamy? Nawigacja, mapę, skrytkę z kamieni, farbę w sprayu. Można się napić, latarkę zapalić, flarę, a nie flara i zapałki. Żywność, stare krakersy, zakurzona puszka fasolki po bretońsku. Mamy tu środek antybakteryjny, bandaż, antybiotyki, survival, ogień, zaczek-, zaczekaj, <laughs> śpiwór, śnieżne schronienie, puszka z odzysku. Dobra. Pewnie założę się, że gdzieś w nocy zaczynają pojawiać się wilki. No to też, ta, też taka gra, żeby sobie, wiecie, wychillować, tak uspokoić się, odstresować. No taka spokojna myślę, że jest. Chociaż jeżeli nadejdzie noc, to myślę, że robi się nieco grubo. Co tutaj się na górze pokazuje? To widzicie? Na górze coś jest, jakaś ikonka. Dobra, trudno. Idziemy dalej. Jeszcze jestem ciekawy, co by było, jakbym dał opcję o jakość i tu wszystko dał na ultra. I tu też. A tu tylko wszystko mam na ten, na full. Dobra, potwierdź. Hmm. Dobra, widzowie. To już chyba na tyle z tego odcinka. Powiedziałem wam, co ja myślę o tej grze i yy, myślę, że zachęciłem was trochę, zaciekawiłem was do pobrania tej gry, do zakupienia. Ja zostawię sobie tą grę, nie będę jej odinstalowywał, chociaż mam mało miejsca na dysku. Zostawię i postaram się przejść. Może kiedyś się pojawi odcinek z Long Darka. Do zobaczenia wkrótce.